Kiedy dowiedzieliśmy się o niedosłuchu Poli, poczuliśmy bezsilność i strach. Mieliśmy wiele pytań odnośnie jej przyszłości i tego, co mamy dalej robić.
Pamiętam, jak trudno było nam uwierzyć. Byliśmy zaskoczeni.
Tak, to był trudny czas. Wspólnie z rodziną zastanawialiśmy się, jak wesprzeć Polę i skupiliśmy się na działaniu.
Cieszę się, że możemy być częścią tej pięknej przygody Poli i wspólnie świętować ważne momenty.
A teraz, patrząc na nią i widząc, jak wspaniale się rozwija, czujemy ogromną radość i dumę.
Kochamy Cię, Pola!
Cześć, jestem Emilka, mam 3 lata. Cześć, jestem Ada. Też mam 3 lata. Urodziliśmy w samym czasie. Tylko dzień różnicy. Jesteśmy jak bliźniaczki.
To Emilka, moja obustronnie głucha córeczka z procesorami słuchowymi i jej koleżanka Ada, która nie potrzebuje takich urządzeń. A mimo to są takie same, pełne życia i radości. To przypomina, że każde dziecko jest wyjątkowe, a najważniejsze jest to, aby mogły być sobą i cieszyć się każdą chwilą. To, by Emilka tak się rozwijała, wymagało ogromu poświęcenia i pracy z mojej strony i strony całej naszej rodziny. Efekty nie przyszły same, a momenty załamania pojawiały się często. Ale czy było warto? Patrząc na radość Emilki i to, jak doskonale radzi sobie w każdej sytuacji, wiem, że każda chwila wysiłku była tego warta.
Cześć, jestem Aneta, to jest moja córka Pola. Ma 13 miesięcy, urodziła się z głębokim niedosłuchem, więc z tego powodu nosi aparat słuchowy i procesor dźwięku. Aparaty słuchowe i implanty ślimakowe pomagają jej w komunikacji, ale wiesz, co jest jeszcze ważne? Akceptacja i wsparcie. To, jak najbliższe otoczenie reaguje na nasze dzieci, ma ogromne znaczenie dla ich pewności siebie i rozwoju.
Mogłoby się wydawać, że Helenka i Tymek pochodzą z dwóch różnych światów. Tymek, który od pierwszych lat swojego życia związany jest z muzyką, oraz Helenka, która urodziła się niesłysząca.
Oboje kochają słyszeć i kochają świat dźwięków.
Dziś wiemy, że dzieci takie jak Hela, dzieci, które urodziły się z głębokim niedosłuchem, mogą mówić i słyszeć. Niedosłuch nie jest problemem, nie wyklucza takie dzieci jak Helenka i inne, które urodziły się z głębokim niedosłuchem, do zabawy muzyką, tańcem, do zabawy dźwiękiem.
Mamo, tato, zaakceptuj, kochaj i wytrwaj. Dasz radę.
Ważne jest, aby nasze dzieci czuły się akceptowane i wspierane niezależnie od wyzwań, jakie mają. A w przypadku niedosłuchów kluczowe jest także szybkie podjęcie działań oraz intensywna, regularna rehabilitacja, która umożliwi w pełni rozwój ich umiejętności językowych i komunikacyjnych. Współczesna medycyna oferuje cały wachlarz możliwości od aparatów słuchowych przez procesory dźwięku i specjalistyczną rehabilitację. To wszystko wspiera codzienne funkcjonowanie osób z niedosłuchami. A dzieci z niedosłuchami są tu, w Twoim bloku, w Twojej okolicy.